Moi drodzy widzowie, dzień dobry. Materiał dzisiaj będzie, jak zwykle u mnie, <laughs> staram się, żeby był nietypowy, bowiem chciałbym złożyć Wam świąteczne życzenia. Ale zanim powiem jakąś zwykłą i oklepaną formułkę, chciałem Was zachęcić do jednej rzeczy. Chciałem Was przede wszystkim zachęcić do tego, abyście postarali się spędzić trochę więcej czasu ze swoimi najbliższymi. Wiem, że firma Wargaming i no tak naprawdę właśnie czołgi przede wszystkim starają się nas do komputerów przyciągnąć wszelkimi tymi bonusami, jakimiś promocjami, właśnie po to, żeby w tym czasie świątecznym spędzić jak najwięcej czasu przy komputerze, właśnie przy czołgach. Ale pomyślałem sobie, że może spróbuję Was przekonać do tego, albo chociaż zachęcę do tego, abyście poświęcili trochę więcej czasu swoim najbliższym, swojej rodzinie. I tak, jeśli mieszkacie z kimś, a domyślam się, że zdecydowana większość z Was mieszka z kilkoma przynajmniej osobami w domu, a ci, którzy nie mieszkają, na pewno rodziny też jakieś mają, żebyście spróbowali do tych rodzin jakby wyjść, zapytać, czy może w czymś im pomóc, zapytać, czy może chcą od Was czegoś, nie wiem, czy to może pomocy przy choince, przy sprzątaniu, przy przygotowywaniu jedzenia, a może po prostu chcą, żebyście byli z nimi, bo rzadko was widują, więc chcieliby was zobaczyć, żebyście do nich przyjechali, pogadali z nimi. Także jeśli możecie, jeśli macie choć trochę siły w sobie na to, to może odstawcie na godzinę, dwie kolejną partię czołgów. Może po prostu usiądźcie obok swojej najbliższej osoby, nie wiem, obok dziewczyny, obok chłopaka, obok mamy, obok taty. Naprawdę obok tych osób, które na co dzień są z nami, a często chyba no, poświęcamy im mniej czasu, niż oni na to zasługują. Może z najbliższą rodziną wyjdźcie do kina, może wyjdźcie coś zjeść, a może po prostu podejdźcie, posiedźcie, tak żeby oni zobaczyli, że wy jesteście. I gwarantuję wam, mówię wam to szczerze, gwarantuję wam, że oni będą przede wszystkim bardzo zaskoczeni, ale druga rzecz, będą wam naprawdę niesamowicie wdzięczni i będą zdumieni tym, co zrobiliście, że chyba faktycznie oni może wtedy uwierzą w taką magię świąt, że te święta może zmieniają ludzi, może sprawiają, że są ci ludzie, czy tak naprawdę my, że jesteśmy inni. I chyba tak naprawdę o to w świętach chodzi, żeby może tylko w tym czasie, w tym wyjątkowym czasie, kiedy No, mamy Wigilię, mamy Boże Narodzenie, kiedy człowiek może się zmienić. Więc tego chciałem Wam życzyć i o to chciałem Was prosić i do tego chciałbym Was bardzo, bardzo serdecznie zachęcić. Jednocześnie właśnie chciałem też powiedzieć, że każdemu z Was z osobna, ale też wszystkim Wam, którzy będziecie to oglądać, życzę oczywiście wszystkiego naprawdę najlepszego na święta, żeby ten czas świąt był właśnie, tak jak mówiłem, rodzinny, spokojny, ciepły, przepełniony taką ludzką życzliwością i na pewno, żeby też to była życzliwość, która będzie wychodzić od Was. Wiem, że to jest trudne, wiem, że to jest wymagające, ale wtedy święta będą naprawdę jeszcze piękniejsze. Żeby, tak jak mówiłem, ten czas Wigilii, Bożego Narodzenia był spędzony w gronie najbliższych, ale też tych dalszych, których może właśnie dawno nie widzieliście, a zasługują na waszą uwagę i atencję. A jak już święta miną i potem pewnie część z was pójdzie do pracy, część będzie odpoczywać między świętami a Nowym Rokiem. Jak przyjdzie Sylwester, żebyście tego sławnego Sylwestra spędzili na naprawdę pięknej zabawie, ale żeby to zabawa była mądra, spokojna, no i przede wszystkim bardzo udana, wesoła. I cóż, i na pewno jeszcze się usłyszymy przed Nowym Rokiem, ale jak już ten czas się Nowego Roku zbliży, żebyście pamiętali ze starego roku tylko najlepsze rzeczy, żeby to był dla was czas wspomnień tylko tego, co było udane. No i żebyście sobie może postanowili na nowy rok zmienić pewne rzeczy, ale tylko tak, żeby wszystko układało się w sposób jeszcze lepszy, jeszcze przyjemniejszy i dla was tak, no właśnie jeszcze bardziej udany. Więc tego chciałbym wam bardzo, bardzo serdecznie życzyć jako zwykły człowiek, nie tajemniczy głos albo jakiś strasznie słynny community contributor, tylko jako zwykły szary człowiek, który również święta będzie przeżywał. I chciałbym właśnie, żeby te życzenia, które wam składam, żeby również spełniły się mnie, bowiem chciałbym również przeżyć święta zawsze, jak co roku, w sposób najpełniejszy, najlepszy i najprzyjemniejszy. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego, trzymajcie się i spędźcie ten czas w naprawdę super sposób. Do następnego, cześć.